Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie ENGAVE, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. Czy wiesz, że kupując ten sam produkt w Niemczech, Szwecji czy Polsce możesz otrzymać produkt o zupełnie innych parametrach jakościowych? Wszyscy kojarzymy powiedzenie o lepszej chemii czy słodyczach z Niemiec. Możemy się oczywiście z tego śmiać, ale to zjawisko znane jest jako podwójna jakość produktów i niestety nadal jest powszechne w Europie, mimo tego, że prawo unijne zabrania takich praktyk. W dzisiejszym odcinku podcastu rozprawimy się z tym problemem i zastanowimy się, dlaczego producenci decydują się na takie praktyki oraz co możemy zrobić, aby zapobiec temu zjawisku. Opowiem Ci także o polskim systemie ANSI, opartym na sztucznej inteligencji, który ma walczyć z tymi nieuczciwymi praktykami. Jeżeli tylko taki temat Cię interesuje, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego, pierwszego w nowym roku odcinka podcastu. Problem dual quality, bo właśnie tak określa się podwójną jakość produktu, dotyka konsumentów na całym świecie. Jest to praktyka, w której produkty o tej samej nazwie i bardzo często wyglądzie są sprzedawane w różnych krajach z różnymi składami i jakością. To oznacza, że produkty, które kupujesz w Polsce, mogą być gorszej jakości niż te, które są sprzedawane w innych krajach za tę samą cenę. Ile razy miałeś lub miałaś taką sytuację, że wyjeżdżasz gdzieś za granicę, kupujesz dany produkt spożywczy, który odznacza się wyjątkowym smakiem i jakością, wracasz do Polski, szukasz tego produktu, znajdujesz go i okazuje się, że smakuje on zupełnie inaczej. Tłumaczysz to sobie bardzo często tym, że spróbowanie tego produktu gdzieś we Włoszech czy Hiszpanii na wakacjach było po prostu spowodowane magią danego wyjazdu i miejsca. I dlatego nie smakuje on w Twoim kraju już tak samo. Niestety, bardzo często nie ma to nic wspólnego z urokiem i magią wakacji, a po prostu podwójną jakością produktów. Problem ten dotyczy wielu różnych sektorów, właśnie w tym żywności, kosmetyków czy chemii gospodarczej. Pomimo tego, że prawo unijne zabrania podwójnej jakości produktów, to ta praktyka nadal jest bardzo powszechna w Europie.
Wiele osób uważa, że producenci celowo oferują gorszej jakości produkty w krajach bardziej oddalonych od centrum Europy, takich właśnie jak Polska, Słowacja czy Węgry. Dlaczego producenci decydują się na takie praktyki? Częściowo jest to spowodowane chęcią zwiększenia zysków poprzez obniżenie kosztów produkcji, a częściowo uważa się, że jest to spowodowane stereotypowym postrzeganiem mieszkańców danych krajów jako mniej wymagających i skłonnych do akceptowania gorszej jakości produktów. A przecież kupując dany produkt, oczekujemy, że otrzymamy to, co jest napisane na etykiecie, albo to, co zostało nam obiecane przez reklamę. Gdy otrzymujemy gorszą jakość, to jesteśmy rozczarowani i czujemy się oszukani. Po drugie, dual quality może prowadzić do stracenia zaufania do danej marki. No bo przecież jeśli dowiemy się, że firma taka a taka sprzedaje produkty o różnej jakości w różnych krajach, no to trudno zbudować i utrzymać zaufanie do tej marki w przyszłości. Niestety podwójna jakość produktów jest szczególnie problematyczna w krajach o niższych dochodach, gdzie konsumenci są często mniej wyedukowani lub mają mniej możliwości rozwoju niż konsumenci z innych krajów. Oznacza to, że oni są najbardziej narażeni na nieuczciwe praktyki rynkowe, takie właśnie jak dual quality. Jest to również szczególnie problematyczne zjawisko w przypadku produktów spożywczych, ponieważ dotyczy bezpośrednio rzeczy, które jemy i pijemy, a oznacza to, że możemy być narażeni na gorszej jakości produkty, które mogą mieć realny wpływ na nasze zdrowie. Wszyscy wiemy, że niektóre składniki spożywcze są szkodliwe dla naszego zdrowia w nadmiarze albo w niedoborze. Ważne jest, aby mieć pewność co do tego, co faktycznie spożywamy. Idealna sytuacja byłaby wtedy, gdyby w każdym państwie członkowskim Unii Europejskiej towary wprowadzane na rynek jako identyczne rzeczywiście były identyczne, czyli miały ten sam skład albo te same właściwości. Niestety nie jest to takie proste. Każdy kraj posiada również swoje swoiste odrębności, począwszy od klimatu, czyli tam, gdzie jest więcej słońca i mniej opadów, przekłada się to na inny smak owoców wykorzystywanych do produkcji danego towaru, a skończywszy na preferencjach konsumenckich. Niektóre nacje wolą potrawy tłustsze niż inne nacje. W rzeczywistości okazuje się jednak, że producenci w różnych państwach członkowskich często oferują towary w identycznym opakowaniu, pomimo istotnych różnic w składzie albo właściwościach tych towarów. Na przykład producenci zastępują niektóre składniki mniej zdrowymi zamiennikami albo starają się poprawić smak żywności chemią organiczną. Tak jak wspomniałam, jednym ze sposobów, w jaki firmy mogą obniżać jakość produktów, jest zastępowanie droższych składników ich tańszymi zamiennikami. Na przykład, jeśli produkt jest sprzedawany w kraju o niższych dochodach, może zawierać mniej mięsa lub więcej tańszych zamienników, takich jak skrobia ziemniaczana czy tłuszcz zwierzęcy.
Podobnie produkty mleczne mogą zawierać mniej tłuszczu albo więcej niepełnowartościowych składników, takich jak na przykład mleko w proszku. Konsumenci powinni być szczególnie ostrożni przy zakupie produktów z importu, ponieważ istnieje większe ryzyko, że padają oni ofiarami dual quality. Zawsze należy sprawdzać etykiety i upewniać się, że wiemy, co kupujemy. Jeśli masz wątpliwości co do jakości danego produktu, to możesz zawsze skontaktować się z producentem albo urzędem odpowiedzialnym za ochronę konsumentów w naszym kraju w celu uzyskania dodatkowych informacji na jego temat. Teraz przejdźmy do tego, co lubimy najbardziej, czyli konkretnych danych. Istnieje wiele badań naukowych i raportów dotyczących podwójnej jakości produktów w Europie. Na przykład w 2018 roku Europejska Komisja Konsumencka opublikowała raport, w którym wskazano, że aż 83% Europejczyków uważa, że produkty oferowane w ich krajach są gorszej jakości niż te sprzedawane w innych krajach Unii Europejskiej. W 2019 roku Unia Europejska opublikowała raport dotyczący podwójnej jakości produktów, w którym stwierdzono, że ponad połowa badanych produktów różniła się pod względem składu, a ponad 40% różniło się pod względem wielkości opakowań. W tym samym roku niemiecki dziennik Der Spiegel opublikował artykuł, w którym wymieniono kilka przykładów podwójnej jakości produktów dostępnych w Niemczech, w tym margarynę o niższej zawartości tłuszczu niż tą sprzedawaną w Czechach, a także mleko o niższej zawartości tłuszczu niż to oferowane w Austrii. W 2018 roku organizacja konsumencka z Czech wymieniła kilka przykładów podwójnej jakości produktów dostępnych w tym kraju, w tym sery topione o niższej zawartości tłuszczu niż te sprzedawane w Niemczech, a także płyny do mycia naczyń o niższej skuteczności niż te oferowane w Austrii. Z kolei w 2020 roku naukowcy z Uniwersytetu w Grazu opublikowali badanie, w którym porównali składy ponad 1000 produktów zakupionych w Austrii, Czechach i na Słowacji. I stwierdzili, że ponad połowa tych produktów różniła się pod względem składu, a w niektórych przypadkach różnice te były bardzo znaczące. W Polsce również nagminnie zdarzają się przypadki podwójnej jakości produktów. Na przykład w 2018 roku nasz rząd opublikował raport, w którym wymieniono kilka przykładów podwójnej jakości produktów dostępnych w Polsce, w tym margarynę o niższej zawartości tłuszczu niż tą sprzedawaną w Niemczech. Jak widać, margaryna jest ewidentną kością niezgody, ponieważ w Niemczech z kolei, tak jak wspominałam przed chwilą, oburzono się, że ich margaryna ma niższą zawartość tłuszczu niż ta sprzedawana w Czechach. Co oznacza, że jeżeli w Niemczech margaryna ma niższą zawartość tłuszczu niż ta w Czechach, to jaki produkt i jakiej jakości trafia do Polski? W raporcie poruszono jeszcze temat płatków śniadaniowych o niższej zawartości owoców niż te oferowane w Czechach. Te i inne badania wskazują, że podwójna jakość produktów jest powszechnym problemem w Europie, który dotyczy wielu różnych sektorów.
W celu zapobiegania tej praktyce konieczne jest działanie ze strony rządów i organizacji konsumenckich, ale także większa świadomość konsumentów ogólnie dotycząca tego problemu. Istnieją różne sposoby walki z podwójną jakością produktów. Chciałabym się podzielić z Wami kilkoma z nich. Jeśli zauważysz, że padłeś ofiarą dual quality, to możesz zgłosić to do odpowiednich organów, takich jak Urząd Ochrony Konsumentów albo Komisja Europejska. Dzięki temu możliwe będzie zbadanie takiej sprawy i podjęcie odpowiednich działań. Można również kupować produkty od lokalnych producentów, co pomaga uniknąć podwójnej jakości produktu, ponieważ są sprzedawane tylko w jednym kraju. Jeśli masz wątpliwości co do jakości danego produktu, to śmiało możesz kontaktować się z producentem czy dystrybutorem i zadawać im pytania dotyczące składu i jakości. Ważne jest prowadzenie kampanii edukacyjnych, których celem jest zwiększenie świadomości konsumentów na temat dual quality i umożliwienie im lepszej ochrony swoich praw. Może to obejmować publikowanie materiałów informacyjnych w internecie czy prasie, organizowanie szkoleń dla konsumentów czy prowadzenie kampanii reklamowych, albo informowanie o takich zjawiskach jak dual quality w podcaście takim jak mój. Można pomagać innym konsumentom, dzieląc się informacjami o dual quality i udostępniając je na forach internetowych albo przez media społecznościowe. I przede wszystkim zjawiska podwójnej jakości produktów możemy unikać, dokonując świadomych zakupów i wybierając produkty od sprawdzonych dostawców, którzy na pewno nie stosują takich praktyk. Oczywiście są to działania, które możemy robić po naszej konsumenckiej stronie. Natomiast rząd i organizacje pozarządowe również bardzo intensywnie walczą z problemem podwójnej jakości produktów. Uchwalają prawa dotyczące dual quality, które określają, jakie praktyki są niedozwolone i jakie kary należy nałożyć na firmy, które je stosują. Przepisy te obejmują wymagania dotyczące informowania konsumentów o składzie i jakości produktu, ale także o zakazie stosowania gorszej jakości składników w produktach sprzedawanych w krajach o niższych dochodach. Tworzone są także instytucje odpowiedzialne za ochronę konsumentów. W wielu krajach istnieją urzędy ochrony konsumentów albo biura do spraw ochrony konsumentów, które są odpowiedzialne za walkę z nieuczciwymi praktykami rynkowymi. Te instytucje mogą działać jako punkty kontaktowe dla konsumentów, którzy chcą zgłosić nieprawidłowości albo uzyskać porady dotyczące swoich praw. Bardzo ważna w tym aspekcie jest również współpraca międzynarodowa. Kraje powinny współpracować ze sobą. Może to obejmować wymianę informacji i doświadczeń, ale także współpracę przy tworzeniu i egzekwowaniu przepisów dotyczących ochrony konsumentów. Na przykład Unia Europejska ma specjalne instytucje, takie jak Komisja Europejska, które są odpowiedzialne za ochronę praw konsumentów i walkę z nieuczciwymi praktykami rynkowymi. Obejmuje to inicjowanie badań i analiz, ale także podejmowanie działań takich jak wydawanie ostrzeżeń czy nakładanie kar na firmy stosujące dual quality. A ponieważ jest to podcast, w którym przeważającą częścią tematu są nowe technologie, to ten odcinek nie będzie inny. Z ogromną przyjemnością mogę tutaj powiedzieć, że z pomocą w walce z niedozwolonymi praktykami konsumenckimi przyjdzie sztuczna inteligencja, a właściwie narzędzie oparte na sztucznej inteligencji, które powstanie w Polsce. Eksperci z Ośrodka Przetwarzania Informacji Państwowego Instytutu Badawczego wraz z naukowcami z Instytutu Podstaw Informatyki Polskiej Akademii Nauk zaprojektowali system informatyczny ANSI. Służyć on będzie do identyfikowania opinii konsumentów na temat bezpieczeństwa produktów i ich jakości z uwzględnieniem dual quality. System ten powstanie w ramach projektu sfinansowanego przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju w ramach programu InfoStrateg 3. Narzędzie to będzie działać w oparciu o metody i techniki z zakresu sztucznej inteligencji, szczególnie uczenia maszynowego i deep learningu. Podstawą jego działania będzie identyfikowanie produktów na podstawie wielonarodowych preferencji i wielojęzycznych opinii konsumentów opublikowanych w internecie. Jak sami mówią, w czasach zglobalizowanego rynku, na którym konsument ma dostęp do znacznego wolumenu produktów i usług, wykrycie nieuczciwej praktyki handlowej nie jest proste. Oszustom dużo łatwiej ukryć się przed odpowiednimi służbami. Możliwości manualnej analizy pojedynczego człowieka, a nawet grupy ludzi są bardzo ograniczone. Pracownicy odpowiednich instytucji nie są w stanie efektywnie przeanalizować wszystkich możliwych produktów dostępnych na rynku. Ale na szczęście z pomocą przyjdzie sztuczna inteligencja, która coraz częściej efektywnie wspiera pracę człowieka. Dzięki zastosowaniu najnowszych metod przetwarzania języka naturalnego będą w stanie zidentyfikować produkty, których jakość w Polsce powinna być dodatkowo zbadana w laboratorium. I nie poprzez bezpośrednie analizowanie każdego fizycznego produktu z osobna, ale pośrednio na podstawie dostępnych w internecie opinii o tych produktach. Jest to bardzo ciekawe zastosowanie metod sztucznej inteligencji, które w pozytywnym sensie wykorzystuje fakt, że tak duża część naszego życia przeniesiona jest obecnie do sfery wirtualnej. Narzędzia ANSI po wnikliwej analizie opinii konsumentów wytypuje i utworzy rekomendacje, aby dany produkt podejrzany o dual quality skierować do weryfikacji laboratoryjnej. Będzie także oferowało platformę umożliwiającą użytkownikom dostęp do zebranych danych i wyników analiz.
Nowy system będzie składał się z modułu pobierania danych z internetu, a także algorytmu odpowiedzialnego za analizę i przetwarzanie informacji. Pierwszy moduł będzie odpowiedzialny za czyszczenie i wstępne przetwarzanie danych. Natomiast drugi będzie zawierał modele służące m.in. do rozpoznawania języka, analizy sentymentu opinii i identyfikacji produktów z podejrzeniem dual quality, które będą rekomendowane do testów laboratoryjnych. Narzędzie to pozwoli na identyfikowanie opinii konsumentów na podstawie analizy wielojęzycznych zasobów internetowych, takich jak portale aukcyjne, zakupowe, blogi, fora, strony różnych instytucji nadzorujących przestrzeganie prawa z zakresu ochrony konsumentów i wielu witryn organizacji konsumenckich. Rozwiązanie będzie umożliwiało identyfikowanie produktów, w których zaobserwowano różnice jakościowe w zależności od rynku, na którym są produkowane i dostarczane. Efektem tego projektu będzie stworzenie wysokiej jakości bazy danych produktów i opinii na ich temat wraz z listą laboratoriów. Prace nad opracowaniem i wdrożeniem systemu ONSI mają się zakończyć najpóźniej w 2025 roku. Narzędzie to będzie charakteryzować się wysoką uniwersalnością i umożliwi integrację z innymi systemami, które dostarczają informacji na temat produktów i opinii o nich. Będzie także pomocne w identyfikacji produktów, które są niebezpieczne albo niskiej jakości. A dodatkowo wyposażone będzie również w uniwersalny system wdrażania i współpracy z zewnętrznymi systemami autoryzacji i uwierzytelniania. I to wszystko pod polską banderą. Zdecydowanie powinniśmy być ogromnie dumni z naszych naukowców. I to już koniec dzisiejszego odcinka. Chciałam tylko dodać, żebyśmy pamiętali, że jako konsumenci mamy prawo do uczciwego traktowania i dobrze jest zadbać o te swoje prawa. Nie możemy pozwolić, by firma oszukała nas poprzez sprzedaż gorszej jakości produktów. Upewniajmy się, że mamy pełną świadomość tego, co kupujemy i nie bójmy się pytać o szczegóły. Pamiętajmy również, że możemy pomagać innym konsumentom poprzez dzielenie się swoimi doświadczeniami i informacjami na temat dual quality. Dzięki temu wspólnie możemy walczyć z tą nieuczciwą praktyką i chronić nasze konsumenckie prawa. Mam nadzieję, że dzisiejszy podcast pomógł Ci lepiej zrozumieć problem dual quality i nakierować na to, co możesz zrobić, aby go unikać. Pamiętaj, że jako konsumenci mamy moc i możemy wpływać na to, jak traktują nas firmy. Nie bójmy się pytać i domagać uczciwego traktowania. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia za tydzień.
ENGAVE. Play Tech Together.